Yy, nie pokazuję się dzisiaj, bo nie mam jak, bo nagrywam telefonem. Yy, dzisiaj to jest mój pierwszy film, chociaż nie, nie pierwszy, sorry. Gram w Fishing Planet. I co? No i zajebiście. Nie zwracajcie uwagi na to, że klawiatura mi się nie świeci, bo się coś zepsuło i się mi nie świeci. Tylko się przycisk Escape świeci. Zaraz będzie... O! Zaraz będziemy grać w... O, ucieka mi, o fuck. Zaraz będę grać w Poppy Playtime i Minecrafta. Ale nie wiem, za... nie wiem kiedy. Nie wiem, która jest godzina. piętnasta... No nie wiem, piętnasta pewnie, albo czternasta coś. To po tej rybie, jak ją wyłowię w ogóle, mnie nie wywali z gry. Yy, Poppy Playtime, potem Minecraft. Jak będzie mój pies ogólnie szczekał, to nie zwracajcie uwagi, bo jak u mnie do domu ktoś przyjedzie czy coś, to on zaczyna tak szczekać, że to jest hit. Nie? E, Fafik! Nie? Nie? No. Potwierdził. Kurna, będzie w ogóle tą tu wędkę, co pokazuję, nie tą, co łowię teraz, tylko tą tu, co jest na jakby podpórce. Kupiłem za dwadzieścia trzy złote i ja tak serio mówię, że serio mi się opłacało. Czekajcie, inaczej ustawię ten pieprzony telefon. O! Chyba lepiej widzicie. Sorry, tu widać wafle. <laughs> Sorry. Patrz! Na drugą mi bierze! Fuck! Mam to na stu dwudziestu metrach, więc jest problem. Ale to tu tak zapierdziela, że to jest hit. Teraz szybka zamiana. To mi tam spierdziela, ale trudno. Nie wiem, czy słyszycie, ale hałas jest świetny po prostu. Nie wiem, czy to słyszycie, bo ja mam słuchawki założone, ale... Hmm, nie wiem. Najwyżej później to zrobię.
A. Ja pierdzielę, piętnaście metrów, no nie wytrzymam. Jeszcze prawdopodobnie dzisiaj, albo nie, dzisiaj nie, dobra, nieważne. Chcie, jeszcze dzisiaj, albo jutro, jutro raczej, zrobię film z, For-, film z Fortnite'a i może z C S a, ale bardziej z Fortnite'a wyczekujcie, bo szybciej zrobię z Fortnite'a niż z... O! Kolejny sum! Dobra. Vamos. Kolejny sum. Mam trzy ryby, a mam już kilogram w tym. Kilogram dwieście. Dzisiaj jadę na mecz do Kartuz podawać piłki, także możecie ogólnie przyjechać i zobaczyć, jak idzie Kartuzji najlepszej, kochanej. No. Sum! Nie, bas słoneczny. A, to tam wywalone. Dobra. Idę odpalić... Yy, dobra, jeszcze sobie zrobię zdjęcie yy, mojej siatki. Zrobione. Teraz poczekajcie chwilę, idę yy, włączyć Poppy Playtime. Dobra, odpala mi się właśnie Poppy Playtime. Yy, na Steamie za darmo jest ogólnie. Także polecam serdecznie. Czekajcie, mi nie działa pełny ekran. A czemu? Czemu mi nie działa pełny ekran? Widzicie, tu już mi się pobiera Fortnite już. cztery gigabajty mam. Lol. To, ale czemu ja nie mam pełnego ekranu? O, teraz się zrobi, dobra. Ale się boję. Ja tam jestem na jakimś etapie ogólnie, ale mi słabo idzie. Jak będziecie wiedzieć, yy, o co w tym chodzi. A czekajcie, dobra. Kurna, czarny ekran. Ja może dam z kompa, żeby był dźwięk. Fuck, co jest? O. Bo ogólnie jestem na tym etapie, gdzie był Rembol w pewnym momencie, że tu trzeba kliknąć E. Ale nie wiem, jak te kropki tam połączyć pieprzone. Trochę trudno z F P S-ami, ale... Chyba że na filmie tego nie widać, nie wiem. Dalej jest ta kaseta. Włączę. A co tam jakieś gówno, nic nie rozumiem, co oni mówią w ogóle. Jak, jak ja to mam przejść?
No i patrzcie, widzowie, nie mogę nic zrobić. Panie! Wanie, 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 wanie. Ej, to się da przeskoczyć. Kur... A. Wanie. Nie! <laughs> Ja pierdzielę! Kurna! Ale się zesrałem, ty! Boże święty! Wiecie, jak mi serce zaczęło bić? Nie wiecie? A, no to trudno. Wa, jak ja mam to przeskoczyć? Nie no, chuj mnie weźmie zaraz. Patrz, jak wiszę! Nie, no nie wiem, no. Co ja mam tu zrobić? With a toy. Bo dobrze zrobiłem, ale mi właśnie to nie działa, nie wiem czemu. Nie wiem, ja coś robię źle? To muszę tu zacząć, tak? No. No udało mi się, no zlagowałem grę, no. No. Klikam, żeż to! Kurna. Panie. Co ja mam tu zrobić? Muszę połączyć te pieprzone kropki, ale... Co? Czekaj, bo co? No jo, ale już dalej nie mogę.
Nie, dobra. Yy, sorry widzowie, że jestem taki głupi, ale w następnym odcinku, jeśli ten się wybije, jak będzie... Ja dopiero zaczynam, także jak będzie chociaż piętnaście lajków, to ro- jutro robię drugą część tego pieprzonego Poppy Playtime, o której nie wiem, ale wstawię film. Nie wiem, bo ja kurna muszę obejrzeć dzisiaj tutorial i jutro wam dam filmik po prostu. Jak to robię, bo ja nie wiem. No bo patrzcie. Co ja mam tak zrobić? Nie, dobra, widzowie, cięcie, ja nie wiem. Spróbuję zrobić, teraz idziemy do Minecrafta. Sorry, że tak krótko, ale jak mówiłem, no kurna, nie mogę. T-Launcher mam, ogólnie sorry, że przerwę. T-Launcher mam, no bo kurna, nie stać mnie. Nie mam tyle hajsu. Czekajcie chwilę. Dobra, y, akurat sprawdziłem Fortnite'a, jeszcze dwadzieścia gigabajtów. Ale tak, już jestem w Minecrafcie, widzowie. I daję ten tekstur pack. Nie wiem, czy on zadziała, bo chcę grać w Bedwarsy. Yy, czekajcie, bo ja muszę wpisać. Tak. Coxcraft kropka p l. Aha, ja mam, dobra. No, wywalone. Yy, czekajcie, bo nie mogę pokazać hasła. Dobra, jestem. Bedwars, dziesiąty sezon. Nie grałem. Szczerze, nie wiem, czemu mam Alexa w ogóle, czekaj. Yy... Wywalony, czy mam Alexa, czy nie. A mam skina. Yy, nie grałem w to chyba... Nie wiem ile. Dużo. Rok. No, rok nie grałem w Minecrafta. No, idealnie rok w Minecrafta nie, ale tak ogólnie to w Bedwarsy i tak dalej. Hmm. Lagi mam. Dużo osób jest chyba. Nie wiem, mam ultra lagi. Widzicie, Bedwars solo. Mam to w ekwipunku.
Sorry, Fafik, Jezus. O to sobie chyba nie zagramy w Bedwarsy. Ale nie przejmujcie się tym, odpalam jeden osiemnaście dwa i zobaczymy. Ty, ja nie mam jeden szesnaście cztery w ogóle zrobione. Ale tych najnowszych też nie mam zrobione. To jest jeden dwadzieścia jeden teraz? Ja pierdzielę. Co wy? A co gdyby nie się? Puszczę piosenki. Dobra, jestem. Albo dobra, wywalone. Robimy próbny speedrun. Próbny speedrun. Hardcore. Więcej opcji świata. Dobra, lecimy. Dobra, próbuję wszystko jak najlepiej zrobić. W ogóle patrzcie, co się stało z moją klawiaturą. Nic się nie pali, tylko escape. Co mi da escape? On się tylko pali na zielono, a reszta powinna się palić. Gdzie jestem? O, widzicie takiego maskina. Czy ja mam automatyczny skok? Dobra, lecimy! Ja pierdzielę, zanim ja to skopię. A trzysta sześćdziesiąt chciałem.
Gówniany resp miałem, bo mogłem tu być. Nie, mogłem tam mieć respa. Tutaj ja... Szybko muszę jakieś drewno skopać. W Minecrafta jestem lepszy, co? Niż w jakiejś Poppy Playtime. Ogólnie przed nagrywkami jeszcze sobie grałem Fishing Planet. To złowiłem jeszcze jednego suma, ale to... Będę jeszcze na tym kanale, ogólnie jeszcze rozpracowywuję to, czy na pewno. Będę nagrywał tak, piłkę nożną jakąś tam pewnie nagram, na boiskach i tak dalej. I na rybach jak jestem. Pewnie, ale nie wiem. Ogólnie muszę zmienić skina, bo on był na Halloween. Bo miałem z kolegami taki serwer wspólny i ten to był na Halloween akurat, ale ja miałem dużo skinów ogólnie, bo ja miałem jeszcze na święta i tak dalej. To to było dużo tego, ale tak to mało mam I Q. <laughs> Nie wiem, co to ma do rzeczy, ale wywalone. Ej, dobra, ja sobie piecyk zrobię. O, no, żelazo to tym bardziej piecyk sobie robię. Co robić? Wodę, kilof. Wodę i kilof chyba, nie? Oj, no. Proszę, jedno... Jedno żelazo potrzebuję, no. Dobra, nie ma wywalone. Ty, co tu jest? Złoto? Żelazo tu jedno widzę. Dobra. Uuu, ile żelaza, ty! Ty, ja wiem, że to miał być speedrun, ale ja czasami mam tak, że robię speedrun, ale jednocześnie chcę mieć y, full takich rzeczy, na przykład właśnie żelazo i tak dalej. Więcej węgla potrzebuję, bo to jedno mi nie starczy.
Uuu, lawa. Może tam będzie jakiś lava pool i po prostu to zrobię, więc łatwo. Ej, dobra! Widzowie, dosłownie dwie sekundy i jestem, nie? Bo ja muszę iść się wysikać ogólnie. Czekajcie chwilę. Yy, widzowie, kończę. Jutro dokończę speedrun. Ja muszę kończyć. Na razie, do jutra.